Witam, witam, dietetyk Radosław Bernat z tej strony, pasjonat, praktyk i specjalista diety niskowęglowodanowej. Dzisiaj zaczynam przygodę z nagrywaniem i wideo, dlatego postanowiłem Wam się pokrótce przedstawić. Już w czasie szkoły średniej interesowałem się zdrowym odżywianiem i jego wpływem na organizm. Postanowiłem, że będę pomagać innym polepszać ich jakość życia. Swoją pracę traktuję jak misję, dlatego poświęcam swoim podopiecznym tyle czasu, ile potrzebują oraz jestem dla nich wsparciem. Od trzynastu lat prowadzę własną poradnię dietetyczną i też od trzynastu lat jestem w szczęśliwym związku małżeńskim i wychowuję dwójkę wspaniałych dzieci. W wolnej chwili najchętniej gram w piłkę nożną oraz squasha i szachy. Bardzo też lubię łowić ryby. Moje hobby to zbieranie starych kart telefonicznych i numizmatyka, szczególnie stare banknoty. Dodatkowo lubię rodzinne wypady rowerowe i piesze. Za to nie lubię oglądać seriali oraz chodzić na zakupy odzieżowe. Od trzynastu lat wspieram moich podopiecznych i pomagam spełniać marzenia o zgrabnej i smukłej sylwetce. Odpowiednio dobrana dieta poprawia nie tylko samopoczucie, ale i zdrowie. Tysiące osób, którym pomogłem odzyskać siebie przez trzynaście lat w pracy w zawodzie, to dla mnie największa nagroda. Uważam, że swoją wiedzę trzeba stale sukcesywnie poszerzać, dlatego mimo doświadczenia uczestniczę w wielu konferencjach i szkoleniach, dzięki temu mogę otaczać Was jeszcze większą opieką. Zależy mi, aby każda osoba, która do mnie trafia, osiągnęła zamierzony cel, dlatego każdą osobę traktuję indywidualnie. Jadłospis, jak i wskazówki, które ode mnie dostaniesz, pozwolą Ci zaoszczędzić czas i pieniądze. Składniki są łatwo dostępne, a dania szybkie w przygotowaniu. No i oczywiście smaczne i sycące. Zachęcam Cię do sprawdzenia opinii zadowolonych pacjentów ze współpracy ze mną. Jest ich ponad dwieście. Wierzę, że również Ty też do nich dołączysz. Jeżeli chcesz się poczuć lepiej we własnym ciele, to skorzystaj z mojego wsparcia. Napisz do mnie wiadomość lub zadzwoń. Stacjonarnie przyjmuję we Wrocławiu, Miliczu i Oleśnicy. Świadczę również usługi online i z dojazdem do pacjenta. Serdecznie pozdrawiam.